Cześć, witajcie tam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobiłem SBC o jednego z najlepszych środkowych obrońców w tej grze, na pewno mogę tak śmiało powiedzieć. Oraz jak na mnie naprawdę całkiem udany pack opening właśnie za tą kartę, także zapraszam serdecznie do oglądania. Chociaż w sumie zanim rozpoczniemy te niesamowite SBC, to mogę wam pokazać nagrody za jakąś tam elitę, którą wbiłem poza streamem. Niestety nie miałem czasu streamować dla was poprzedniego całego Fut Champions, także jest tutaj nagroda za elitę. Naprawdę te player picki były bardzo udane jak na mnie. Kimmich 88, Benitez 86, no i ten ostatni troszkę słabszy, jeżeli dobrze pamiętam, 84 overalla to był jakiś napastnik, a nie, jednak bramkarz, Dmitrowicz, no także Kimmich, Benitez na pewno do SBC o tego środkowego obrońcy mi się przydali. No i paczka z trzema informami następująca. Jest jeszcze oczywiście paczka za 100 tysięcy, którą otworzymy również zaraz. No jest walkout, drużyna tygodnia nie jest najgorsza, ale ja tutaj na nic tak praktycznie nie liczyłem. Także Hiszpania, napastnik i było to Valencia, Santi Mina, 85 overalla. No, nie jest to najgorszy traf jak na tą paczkę, tylko 3 informy, także 30k za Santi Minę, pozostałe informy po 12, także troszkę zarobiłem. <laughs> Nie jest najgorzej, że tak powiem. No, mogło być gorzej, mogło nawet nie być walkoutu, ale przechodząc już do SBC, tak prezentowała się pierwsza jedenastka, między innymi Lewandowski, Alisson oraz Thiago w wersji Champions League. Liverpool, skład o nazwie Liverpool, no także pewnie po tytule i tak już się domyślacie, ale zobaczcie, moi drodzy, paczka za 100 tysięcy monet. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałem takie szczęście, ale nie będę wam spoilerował, sami zobaczcie, jest walkout. No, pomógł mi, na pewno pomógł mi pieniężnie ukończyć to SBC. Francja, SP, Manchester United, Paul Pogba. Witam w moim zespole, <laughs> a konkretnie na rynku transferowym ostatecznie oczywiście wylądował Francuz. No ładnie zdabował, mam nadzieję, że Fut Champions mnie tak przeciwnika dabować nie będzie. Za Paul Pogba otrzymałem około 150 tysięcy, także naprawdę jest to bardzo dobry traf i tak naprawdę i można powiedzieć, że jedno SBC od tego Van Dijk'a mi się zwróciło, bo właśnie te ostatnie kosztuje 150 tysięcy, także super, jeszcze to był troszkę warty. Lecimy dalej, krótka zmiana pozycji u Isco. Ten skład był troszkę droższy, jak widzicie jest Kruse, którego zrobiłem za 15k, 87 overalla, czyli na pewno było warto. Przepalamy Holandię i mamy już ukończone tak naprawdę 50% tego SBC, paczka za 50 tysięcy. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek coś trafiłem z takiej paczki. No ale dobra, zobaczmy. No niestety, jak widzicie, walkoutu nie było, ale były ekrany. Były ekrany i mamy Francuza, napastnik i jest to Alexandre Lacazette, czyli również warty, jak na tamten moment, 10 tysięcy. No i oczywiście przepaliłem go do SBC. Idealnie mi pasował reprezentant Francji, jest również Gundogan, także ta paczka Nie najgorsza. Około 20 paru tysięcy spokojnie mógłbym z niej wyciągnąć, ale jednak postanowiłem, że otworzę jeszcze tą paczkę za 100 tysięcy, już nie mogłem się doczekać. Jak widzicie, saldo konta troszkę pomniejszone. Musiałem sprzedać jednego zawodnika z mojego składu, ale muszę przyznać, że na pewno było warto. Zaraz skład wam pokażę na końcu. A tutaj paczka za 100 tysięcy monet i niestety jest to napastnik z Juventusu, ale nie jest to ten napastnik, o którego nam chodziło, chociaż Mario Mandzukic też nie jest najgorszy. Nie no, może jednak jest najgorszy. No i João Cancelo. Troszkę tam kosztował, także... No, <laughs> nie chciałem powiedzieć, że nie ma tragedii, ale super też nie jest. Gelson Martinez, tak prezentuje się skład 85 overalla. Przypalam mnie. Pewnie pytacie, dlaczego przypalam mnie. Jest on niewymienny, a grać nim na pewno nie będę. Także dlatego właśnie go przepalam i mamy już zrobione 3 na 4 SBC. Złota paczka piłkarz Prime, jest to całkiem przyzwoita paczka, przynajmniej była rok temu. Bo jak widzicie, tutaj niezbyt się to udało. <laughs> Nawet nie było ekranów tak naprawdę. Medal 81 overalla. No paczka troszkę niestety bez historii. Ona akurat w zrobieniu SBC mi nie pomogła. Gianluigi Buffon kupiony jako ostatnia karta do tego SBC. Jest Lacazette, jest Pizzi, jest Kimmich niewymienny, ten Inform na środkowej obronie jest również niewymienny. I tak oto kończymy, moi drodzy, SBC o najlepszego piłkarza Premier League i jak i chyba najlepszego środkowego obrońcę aktualnie na świecie, Virgil van Dijk, 96 overalla. Genialne statystyki, genialny obrońca, idealnie wpasujący się w ten silnik gry, także no, musicie przyznać, że będzie grubo Fut Champions, będzie się działo. Mam nadzieję, że będę godnie go wykorzystywał, bo zobaczcie sami, jak prezentuje się bestialski Holender. No, zdjęcie ma fajne na karcie, szkoda, że nie zawsze się ono wyświetla, bo wiadomo, no, ale nie wymagajmy wszystkiego od tej firmy, ok? Chociaż żeby serwery działały. No także Virgil van Dijk dołącza do naszego składu. Zrobiłem go za około, muszę powiedzieć, około 600 tysięcy, 600 tysięcy, 700, chociaż bliżej właśnie tej pierwszej opcji, także na pewno było warto, bo jest to karta do na pewno samego końca gry. No i ostatnia paczka. Ponownie odwiedza mnie Juventus Turyn, Mario Mandzukic, witam serdecznie. I to właśnie były wszystkie nagrody za Virgila van Dijk'a. Naprawdę udane. I tak oto będzie prezentowała się moja jedenastka na Fut Champions, które w tym tygodniu będziemy streamować. Obiecuję, będziemy streamować, jest czas, jest wszystko. Virgil van Dijk. No tutaj jeszcze klip z gry, gdzie jeszcze nim nie grałem. Aktualnie zagrałem nim chyba 13 spotkań. No muszę przyznać, że ta karta robi różnicę, do tego nie mam żadnych wątpliwości. No i Kylian Mbappé, jak widzicie, poświęcony z 89 Downgrade na 88, że tak powiem, w moim składzie. Także nie jest to wielka różnica, a na pewno było warto. No także jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, chcesz więcej materiałów tego typu, koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję na dole, będę bardzo wdzięczny i dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Do następnego razu, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie.